Cześć, witam, xgrosz z tej strony. Dzisiaj trochę taki temat dla wielu z Was pewnie będzie nowy, jeżeli o mnie chodzi, ponieważ nie znacie mnie z tej strony, ponieważ ten temat ostro przerabialiśmy jakieś trzy lata temu, a dla niektórych z Was, którzy są ze mną dłużej, to będzie jakby powtórka, ponieważ jeżeli chodzi o Swift, o to, czym jest Swift, jak działa Swift, dlaczego Swift jest taki ważny w świecie finansów, o tym mówiliśmy bardzo, bardzo dużo takie trzy lata temu. Zobaczcie na moje stare filmy, tutaj Ripple rozwiązuje dwudziestocztero tam trylionowy globalny problem i oczywiście chodzi o to, że firma Ripple i um, X R P to jest taki jakby konkurent, firma Ripple ze swoim RippleNet i X R P jako nośnik wartości na RippleNet to jest taki konkurent dla tradycyjnego systemu, w którym właściwie jest, całą rolę spełnia w tej chwili Swift. Ale zacznijmy od samego początku, właściwie czym jest Swift. Teraz Swift jest bardzo popularny na wszystkich, że tak powiem, mediach słyszycie o tym, że Rosja powinna zostać odcięta od Swift, kto się zgadza, żeby została, kto się nie zgadza i tak dalej, i tak dalej. I teraz wiele osób może sobie z tego sprawę nie zdaje, ale w tym samym czasie, już cofając się lata do tyłu, jak widzieliście, w świecie krypto, który jest jakby równoległy świat finansów, prawdopodobnie kiedyś dosłownie wejdzie w tradycyjny świat i pochłonie go. W świecie krypto firma RippleNet ze swoim, firma Ripple ze swoim produktem RippleNet i ze swoją krypto X R P jakby próbowała stworzyć konkurencję dla Swifta. Swift jest, tak jak tutaj sobie możecie wrzucić na Wikipedię i, i po prostu poczytać dokładniej, o co chodzi. Swift jest po prostu takim systemem płatności używanym do rozliczania transakcji finansowych, ponieważ gdy tak popatrzymy na to, w jaki sposób, tutaj nawet ostatni tweet tutaj Lechu wrzucił, że jak działa Swift w Rosji, w Rosji i tak dalej, to głównie chodzi o to, że banki mają u siebie zdeponowane środki, ja to tutaj nazwałem moje, twoje, tam to się nazywa profesjonalnie nostro vostro, to jest chyba właściwie z włoskiego i ciągle to znaczy moje, twoje, czyli banki mają u siebie zdeponowane środki i na, działa to na zasadzie takiej, że mm, po prostu ten bank ma banki, ma środki tego banku, a ten bank ma środki tego banku, więc jeżeli tutaj jakiś Janusz chce wysłać drugiemu Januszowi jakieś pieniądze, to idzie do tego banku i mówi, że wysyła po prostu Januszowi w innym kraju pieniądze, to ten bank co robi? Bierze, wysyła wiadomość, tutaj mamy cały Swift code i tutaj na przykład na tym Swift codzie mamy zapisane U S, to dobra, to znaczy, że to idzie do U S, ok, czyli Janusz w Polsce wysyła do Janusza w, w Stanach pieniądze. I co teraz się dzieje? To jest bank w Polsce wysyła wiadomość do banku w Stanach, że oni biorą pieniądze od Janusza i dokładają tutaj do kupki tego banku, a ten bank bierze pieniądze z kupki tego banku i wypłaca tutaj Januszowi w Stanach. Czyli krótko mówiąc, w taki sposób sobie jakby podają tą wiadomość. Tyle, że jeżeli tutaj akurat jest to bardzo proste, ale bardzo często, jeżeli na przykład mamy jakieś inne kraje, przypuszczalnie Indie, jakieś powiedzmy z Indii idzie transfer do, nie wiem, do, do jakiegoś kraju, na przykład Brazylii czy coś w tym stylu, no to, to nie idzie tak bezpośrednio, że bank indyjski i bank brazylijski, tyle są, tyle, tam są już tak zwane banki pośredniczące, takie korespondencyjne i ta droga jest bardziej, że tak powiem, zaawansowana. Czas wiadomości, owszem, jest szybki, ale czas właściwie całego rozrachunku to już od tego są dni. Bardzo często, co właściwie mieliśmy i omawialiśmy w, w, w moich filmach tutaj do tyłu, tutaj nawet były wywiady z prezesem, prezesem Swiftu w tym czasie, było bardzo często jest tak, że te środki gdzieś tam im, gdzieś tam im, że tak powiem, giną po drodze. I owszem, ludzie rozliczają się, ale bank nawet się nie przyznaje, że te środki im giną. On mówił chyba wtedy o coś o jakichś pięciu procentach takich błędnych transakcji. Bardzo często, jeżeli jest po, po drodze również przewalutowanie środków, to, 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 to koszt tego, koszt tej całej operacji jest po prostu wręcz straszny, niekorzystny dla nikogo, ale ciągle jest to jedyna, jedyna w tej chwili taka metoda, w jaki sposób te banki centralne, banki poprzez banki korespondencyjne, poprzez różne kraje rozliczają się między sobą. W taki sposób to ciągle działa. System, który został w ogóle stworzony w siedemdziesiątym trzecim roku. A więc w tym momencie, jeżeli my mówimy, że chcą odciąć Rosję od Swiftu, czyli w tym momencie tak naprawdę nie będzie sposobu, jaki zachodni świat mógłby prowadzić interesy z Rosją, ponieważ w jaki sposób można, że tak powiem sobie, zapłacić. Nie ma jak. I tutaj mamy na przykład z, z dwudziestego roku podane ile właściwie importu, jeżeli chodzi o gaz, pochodzi z Rosji i idzie w którą stronę. I to są, i to są, i na przykład kiedy popatrzymy na te kraje, to tak naprawdę to te pieniądze, które tam płyną i, i kwoty, i zależność jest olbrzymia od, od Rosji, więc to nie jest takie, nie jest takie proste, aczkolwiek ciągle coś tam widać, że coś się dzieje. Tutaj mamy przykład takiego Swift kodu, gdzie właściwie mamy tutaj kod banku, kraj, lokacja i nawet branch, czyli placówka, więc to wszystko jest tutaj zawarte w tym Swift kodzie i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz co ciekawe, więc Swift to jest sposób rozliczania się, między w jaki sposób rozliczają się w tej chwili instytucje finansowe. Wyobraźcie sobie, że każdy jeden, każdy jeden przelew zagraniczny, który przychodzi do Polski, przechodzi przez bank korespondencyjny w Polsce, to jest P K O, i to jest każda jedna zagraniczny przelew przechodzi przez ten bank, bo to jest jedyny bank, który właściwie taki korespondencyjny w Polsce i dopiero stąd rozchodzi się na, na inne placówki. Więc to jest niesamowite i na inne banki. Więc pośredników mnóstwo, tych takiego oporu mnóstwo i to wszystko w taki sposób cały czas działa. Mówiliśmy o tym, tak jak mówię, tutaj mówiłem o tym wtedy, kiedy przerabialiśmy dokładniej X R P i firmę Ripple. I co ciekawe, to jest to, że w tym samym czasie, dopóki nie, tutaj nie odpalił się ten, ta sprawa sądowa, kiedy to S E C, czyli Security Exchange Commission, czyli tak zwane polskie K N F, wyciągnęło, wytoczyło sprawę w stronę Ripple firmy, że X R P było przez nich używane albo zdefiniowane jako papier wartościowy firmy Ripple. I w tej chwili wygląda na to, że to wszystko już widać światełko w tunelu, że tak powiem, i widać, że to wszystko jednak zostanie w jakiś sposób uregulowane, czyli X R P definitywnie nie jest papierem wartościowym firmy Ripple, ani nie było papierem wartościowym firmy Ripple i nie będzie papierem wartościowym firmy Ripple, więc będzie to traktowano jak, traktowane jako asset. I w tym momencie firma Ripple ze swoim software, czyli programem RippleNet i X R P jako nośnikiem wartości na właściwie tej sieci RippleNet, W, właściwie z, w porozumieniu z różnymi bankami, i tutaj akurat Santander jest, ale to nie jest nie tylko Santander, tamtych banków, S B I jest potężnym partnerem firmy Ripple i, i, i S B I to jest w ogóle japoński bank i on w ogóle z, jakby ma pod sobą osiemdziesiąt procent bankowości w Japonii, ale też mówimy o, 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 o innych różnych bankach. Nie będę wchodził w detale w tej chwili. Wchodząc na sieć RippleNet, te rozliczenia poprzez RippleNet i używanie X R P byłyby nie tylko dosłownie natychmiastowe, ale również finalne w tym samym momencie, bez potrzeby przelicznika. Przelicznika, czyli bez potrzeby, jeżeli mu wysyłamy na przykład hindu, hinduskie rupii do, do, nie wiem, do Meksyku na pesos, to bezpośrednio nie możemy zamienić rupees na pesos, to potrzebujemy zamienić rupees na dolary, dolary na pesos i dopiero pesos. I, i bez potrzeby tych dodatkowych czynności i procentów i procentów dodatkowego kosztu, który to wszystko wchłania, kiedy robimy takie, że tak powiem, transakcje. Tutaj, w tym momencie, ja już to kilka razy mówiłem, byłoby to idealnie roz-, dopracowane w sposób taki, że rupees zamieniane są na X R P, X R P jest przesyłane do, bezpośrednio do, do, do banku przykładowo w Meksyku, a w Meksyku X R P jest sprzedawane za pesos i bum. Dosłownie w przeciągu trzech sekund cała transakcja ma miejsce i finalnie, finalnie jest, że tak powiem, rozliczona. Nie ma dni, kiedy czekasz, nie ma, nie ma wahań kursu, ponieważ wyobraźmy sobie, jakie potężne, kiedy ten ktoś wysyła pesos do przykładowo, kiedy ten ktoś wysyła hinduskie rupees do, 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 do Meksyku, zamieniając na pesos, to wahania kursowe w przeciągu tych trzech, czterech dni, zanim te wszystkie operacje zostaną wykonane, są olbrzymie. Gdzieś te wszystkie straty i, i, i to, to wszystko ma, to wszystko chodzi potężnie, potężnie źle. Aczkolwiek ciągle to chodzi od siedemdziesiątego trzeciego roku. Niesamowite, jak to w ogóle działa. Także em, innowacja, która, która właściwie jest zapowiadana przez właściwie firmę Ripple i z użyciem X R P jest, jest, jest niesamowita. Jest niesamowita. Jest po prostu to, że aż ciężko w to uwierzyć, że takie coś mogłoby działać. Między innymi dlatego właściwie X R P ciągle jest takim jakby przez wielu kryptomaniaków jest definiowany jako banksterski coin, czyli moneta banksterów, ale to jest bzdura. To jest moneta ludzi. Właściwie w tym momencie każdy jeden człowiek zyskuje na tym, że przelewy są tanie, szybkie, łatwiejsze. Co to ma wspólnego z banksterką, to ja absolutnie nigdy nie, nie, nie pojąłem. W ogóle nawet firma Ripple, to, że próbuje usprawnić system bankowy, to jest również z korzyścią dla nas. To jest coś takiego, że na przykład prowadząc biznes i kiedy wysyłasz pieniądze, to nie płacisz pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt dolarów za przelew do Chin, tylko dosłownie z, Pol- z Polski do Chin, tylko dosłownie mogłoby to być, mogłoby to kosztować centy, złotówki i, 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 i być rozliczone w przeciągu trzech sekund. To jest właściwie prawdziwa taka jakby prawdziwy sens tego wszystkiego, co chowa się za tym, za tym całym poczynaniem tej firmy. Wiele osób w ten sposób na to nie patrzy, ja akurat w taki sposób to sobie definiuję. Dlatego sporo czasu poświęciłem na, na X R P, na to, jak to działa, w jaki sposób RippleNet ma konkurować z, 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 ze Swiftem. Było mnóstwo po drodze zmian i to, to jest naturalne. Trzy lata temu były różne produkty, był to, były to różne produkty takie jakby w całej tej sieci RippleNet były trzy różne produkty, potem wszystko to związano w jeden produkt, te zmiany następowały, ulepszenia i tak dalej. To, to jest naturalne, tak to się dzieje, aż jesteśmy w tym momencie, co jesteśmy i, i co? No i czekamy na rozwiązanie się, rozwiązanie się tematu S E C naprzeciwko firmy Ripple i chcemy usłyszeć, co może właściwie w tym momencie Ripple wraz ze swoją siecią RippleNet dalej działać, kiedy już nie będą mieli, że tak powiem, takiego hamulca wstecznego załączonego, kiedy wszystkie banki, wszystkie instytucje patrzą i, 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 i nie mogą dokładnie, nie mogą nic zrobić, ponieważ to nie jest jeszcze jasny temat, to nie jest czysta sprawa. To nie mogą się, nie mogą się w to zaangażować, ponieważ to nie jest jeszcze uregulowane, że okej, to jest już czyste, można to używać w taki sposób i tak dalej. Więc to jest niesamowite. Więc od taki, od taki odcinek trochę jakby powtórka z, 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 z kilku lat do tyłu o tym, co mówiliśmy, ale jak bardzo na czasie, kiedy właściwie widzimy o tym, że Rosja ma zostać odcięta od swift, w jaki sposób w tej chwili Rosja będzie się rozliczać z światem zachodnim, Rosja, ja pamiętam, kiedy mówiliśmy o tym, jak to Rosja buduje swój własny system, gdzie pomiędzy Rosją, Chinami, tam chyba Indie były w to zaangażowane, jeszcze jakiś inny kraj, kiedy mają swój własny system rozliczania się i tak dalej, czy Rosja będzie używać krypto do, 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 do rozliczania się i tak dalej, różne, różnego rodzaju, że tak powiem, plotki, bardziej i mniej potwierdzone różnymi faktami krążą i krążyły, ale to To jest, to jest, wiecie, plotki i to zapowiedzi to jest jedno, a to, co się naprawdę dzieje i to, gdzie to wszystko zmierza, to jest drugie. Więc tak, tak dla podsumowania, Swift ciągle działa, siedemdziesiąty trzeci rok, to jest jak normalnie, nie wiem, jak Ford Model T, który wystartował, czarny na drewnianych, na drewnianych felgach i ciągle to się toczy. Trochę karoserię ma jakby zmienioną, bo tam dodany został Swift G P I, czyli ten messaging system, czyli system wymiany wiadomości, czyli właściwie w tej chwili całe ulepszenie było, polegało na tym, że wiadomość o tym, że jakiś przelew nadchodzi, szybciej docierała do drugiej strony, bo dawniej to w ogóle wiadomość nie docierała aż dopiero po kilku dniach. Czyli teraz ten G P I system, czyli ta wiadomość dochodzi niby szybciej, ciągle te rozliczenia i, i, i koszt każdego jednego banku korespondencyjnego, wymiany waluty i, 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 i długość czasu i wahania kursów jest po prostu tragiczna, więc w pewnym momencie to musi się po prostu w jakiś sposób rozwiązać. Cały czas próbowaliśmy i próbowaliśmy zrozumieć i, i, i jakby śledzić temat, dlaczego na przykład firma z takimi obrotami, bo tutaj obroty są niesamowite. Obroty czternaście milionów operacji dziennie, to był stan z dwa tysiące siódmego roku, to jest stara, stara, stare, stare numery. Jeżeli chodzi o numery, ja kiedyś tam w jakimś którymś filmie omawiałem, ile dziennie pieniędzy przechodzi przez Swift i tutaj właściwie wtedy było, wtedy była moja rozkminka, że tam X R P po sto dolarów to by było tyle, żeby na przykład te dzienne wszystkie obroty, jakby zapotrzebowanie na te dzienne obroty utrzymać i, i tak dalej. Oczy-, oczywiście to wszystko jest teoria, to wszystko jest spekulacja, to, to jest takie, wiecie, gdybanie sobie, aczkolwiek to jest skierowanie naszego zainteresowania w tą stronę, dlatego, bo tam się sporo jednak dzieje, sporo się dzieje. I pomimo tego, że inwestycyjnie od tamtego czasu do, do dziś X R P nie było, że tak powiem, czarnym koniem świata krypto, jeżeli chodzi o zwrot z inwestycji, pomimo tego, że tam mieliśmy to X R P po dwanaście centów, po piętnaście centów, po dwadzieścia centów przez tak długi czas, że właściwie został, został, X R P było nazywane stablecoinem rynku krypto, że cały czas mam dwadzieścia centów, nic więcej. Aż, no dobra, mieliśmy potem tego dolara, teraz z powrotem siedemdziesiąt trzy centy. To jest, to jest po prostu takie życie tej kryptowaluty samo w sobie, ale ciągle na, na to, co w tej chwili widzimy, nie ma absolutnie żadnego wpływu świat finansów realnych, o którym mówimy tutaj, do którego się chce jakby podłączyć firma RippleNet, ponieważ to ciągle nic nie zostało uruchomione. I to jest niesamowite. Więc dlatego wiele osób patrzy na X R P jako na długo, długo, długoterminową inwestycję, która ma jakiś potencjał. Więc jeżeli Was to bardziej interesuje, proponuję zrobić swój własny, swój własny rekonesans, research na ten temat i, i samemu sobie to, że tak powiem, przeanalizować, czy inwestycyjnie i w ogóle ma to sens. Ja powiem Wam tak, pamiętam, e, pamiętam X R P jak było w okolicach tam e, pomiędzy trzy a pięć centów się, się wahało, ale wtedy, wtedy to nie były czasy, kiedy, kiedy właściwie wchodziłem w X R P, dopiero, dopiero chwilę później. Tak czy inaczej, to jest takie moje jakby nawiązanie do, do tego, co dzieje się w tej chwili na świecie i do tego, w jaki sposób ja to postrzegam. I bardzo jestem ciekawy tego, czy Swift i, i w ogóle to, co dzieje się w świecie finansów obecnie, będzie miało większy wpływ na to, w jaki sposób ludzie będą patrzeć nagle na krypto, ponieważ to jest, to jest coś zupełnie, zupełnie jakby nowego dla wielu osób i dla wielu osób może być to odkrycie w ogóle, odkrycie w ich życiu. Kiedy wyprowadzając się, no wyobraźmy sobie, kiedy wyprowadzasz się z, powiedzmy w ciężkich warunkach ze swojego domu i chcesz zabrać jakąś gotówkę i, i, i coś jeszcze i, i nagle powiedzmy, że masz więcej tych pieniędzy i, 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 i tak naprawdę to co? Masz z walizką pieniędzy maszerować przez granicę, jechać pociągiem, co masz, nie wiem, złote monety w kieszeniach chować? No to jest, to jest, to jest chore, to jest, to jest nierozsądne, to jest niebezpieczne.
Dla niektórych ludzi krypto może być naprawdę odkryciem, jak potężną wartość może mieć coś, że nie ma absolutnie fizycznej, nie ma fizycznego przedstawicielstwa w świecie realnym, czyli że nie ma tego fizycznie, a ma wartość. To jest niesamowite. No ale dobra, to już zupełnie inny temat, więc tyle na dziś. Swift System, takie, takie małe, jakby małe wspomnienie tego, o czym mówiliśmy cały czas o Swifcie i w jaki sposób to działa i działało i o tym, w jaki sposób tutaj RippleNet, firma Ripple i RippleNet cały czas jakby próbuje wypowiedzieć, wypowiedzieć, nie wiem co, konkurencję. Nie chcę, nie chciałem powiedzieć wojna, bo to brzmi już tragicznie, jakby wystartować w konkurencji tutaj do Swiftu równolegle ze swoim produktem i, i po prostu pokazać, jak bardzo starą technologią jest Swift i coś, co w ogóle nawet, otwórz tutaj, to jest dobra grafika. To jest zadymista grafika, jeżeli chodzi o Swift. O, to powinno być chyba nawet naszą ikonką. Tak wygląda dosłownie. A właściwie nawet nie tak powinien wyglądać. Tych, tych dolarów tu nie powinno być. Tu powinno być tylko napisane, ile dolarów odejmij ze swojej kubki, a ja ci dam na swoją. Więc e, ot takie delikatne podsumowanie. Tyle na dziś. Dzięki wielkie. Trzymajcie się, no i co? I do usłyszenia następnym razem. Cześć.